Witam w kolejnym odcinku. Tym razem podejmujemy Borussię Mönchengladbach i gramy takim składem. Pierwszy składzik plus Weber w pierwszym, bo Popowicz dużo gra, w sumie on nie miał obiecanej kluczowej roli. Weber gra mniej, a coś mi słabo rozwija, muszę zagrać nim jakiś partidazu. Wątpię, żeby to było teraz. A i Raschl jeszcze gra za Bułata, bo tak, bo ostatnio Raschl też dobrze grał, Bułat grał ciągle, więc niech sobie Raschl pogra. Ale no, ciężko będzie, gdyż no Borussia, która ma tylko jeden punkt, albo więcej, albo mniej od nas, nie pamiętam, ale są na samym poziomie w tabeli mniej więcej. No i gram pierwszy mecz, bo byłem teraz w tym autobusie parę dni, nie? Wróciłem właśnie na chatę, więc no wy to pewnie oglądacie, Kacper pewnie za kilka dni, a Hubert to chuj wie kiedy.
The man of the moment, in a rich vein of form and number one on the scoring charts. Can he do it again today?
Ale no nie grałem ze 4 dni w FIFA w ogóle, nie?
Live on EA TV. And good evening on what is a perfect night for football.
Ale jestem taki pozytywnie nastawiony, więc może się uda.
The floodlights shining down on the players as we speak.
Najważniejsze tyły.
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
Bez głupiego wychodzenia, bez robienia dziur. Szybkie zmiany zawodników.
And looking forward to bringing you action from the Bundesliga.
Dużo zmian, żeby oni się nie połapali o CB, który będę bronił.
It's Kaiserslautern up against Borussia Mönchengladbach.
Aj, Witek tu przetakował, ale się nie udało.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Aj, tu Puchacz prawie to miał, ale teraz to będzie miał Omeragic, nie ma tego.
It should be a cracking game, though.
And pure instinct from the keeper.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper. Brilliant stuff.
Now, how about the short corner?
Krótko, twoniaki.
Nice looking pass.
Boże, mi to kot płacze.
Is this the moment? And a goal. It was served up on a silver platter for him.
To wszystko przez kota. Ja w ogóle tak się zapatrzyłem, bo ja byłem pewny, że jest spalony, nie? Tak się zapatrzyłem, zamilknąłem. No co tak płaczesz, Vera? O tak, no na pewno. Przed chwilą balkon otwarty przez 5-10 minut. Siedziała w pokoju i miauczała. Teraz zamknąłem balkon i ona pod tymi drzwiami balkonowymi stoi i miauczy i płacze, żeby je otworzyć, nie? To jest po prostu koci mózg. Kurwa, nie było spalonego. Dedić zjebał linię. Ja pierdolę, ale niedobrze.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Mamy piłkę. Misja jest teraz taka, że nie tracimy w ogóle piłki i zdobywamy gola, nie?
Dedic.
Dedić. Blum, może jakiś out. To prawie jak rożny dla nas. O kurwa.
Well, there's a living, breathing example of positional sense. Čvančara. Andrich. And quick thinking defensively.
Dobrze, Blum. No i Brian.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart. What are you expecting to see from him?
Well, he's been in fine form in the league, as you can see from those stats.
Dobre podanie.
And it's going to be a real test for that back line to keep him quiet.
Dedić!
If they switch off, even for a minute, they'll be punished.
Ale tak gramy na razie totalnie. Widać, że nie grałem parę dni tak bez pomysłu. Tak kurwa drewnianie trochę.
Goretzka. Good use of advantage.
Dziura w środku, ale już naprawiamy to. Nie ma tu miejsca, nic nie zrobisz.
Leon Goretzka.
Kurwa mać. Omeragić, dobrze.
Well, he got the touch on the ball, and so a corner it'll be.
Szybka kontra, panowie, gol.
Taken short.
Kurwa, no ale poszedłem na raz tam jak lamus. Dobrze, że jest tu Witek, ale tu już szybko mi odebrali agresywnie.
Timely intervention. Chance here. Oh, he saved it well.
I będzie kolejny rożny. Kłopoty, kłopoty, Kaiserslautern u siebie niestety. Fani nie są zadowoleni pewnie z przebiegu początku tego meczu.
Short corner favoured.
I jeszcze Dedi złapał kontuzję, co jest bardzo kiepską informacją.
Neuhaus. Has eyes for goal. Oh, that's a fine save.
Gdyż jest jednym z najlepszych naszych zawodników. W mojej opinii, nie tylko overallem, ale też jak on gra i w ogóle jak mi się nim gra. I jak wszechstronny jest.
And over comes the corner. Well, far from the ideal header, and the goalkeeper had it all the way. Well, many people have made this fellow the focus of attention ahead of today's match.
No co jest? Przecież tam w ogóle nie podawałem, o co chodzi, co się stało, dobrze, że mam piłę.
There are many who believe that this will be his final campaign, that he's on the verge of retiring, Stuart.
To już nieważne, co tam się stało.
Well, it's a shame if the stories are true, because he still has so much to offer. But his body must be telling him it's...
Gruda! Ale fajnie tam dosięgnął to, już myślałem, że stracę na piłkę, a on tam jeszcze się rzucił nogą.
And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it. Can someone get on the end of this?
Chory, aj.
And still dangerous. And making the move to the inside. Well, you have to put that one down as a chance to draw level.
No daleko nie było, ale taki strzał już widać, że nie było za bardzo. To nie był idealny moment na strzał, ale już nie wiedziałem, co zrobić innego, nie chciałem tracić piłki.
Well, it certainly wasn't an easy chance, but one they needed to take.
Mówię, może wpadnie, bo Krzyk Gruda jest taki genialny. To może z niczego wpadnie ten gol.
Goretzka. Honorat. Andrich. Well, when you're leading, you can afford to be pass happy. Tomasz Čvančara.
No nie.
And he's through here. Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
Leno daje zajebista interwencja. O Jezu, Puchacz, co ty żeś odjebał najlepszego.
Well, it didn't happen for them in attack.
Dedi z kontuzją tutaj robi robotę, ale tracimy znowu nieodpowiedzialnie. No bo jakiś faul, co?
A foul it most certainly was. Free kick given.
Wyjazd, bo nie mam pomysłu. Ale nie aż tak, no kurde, do chorego miało być.
Oh, he's given it away. Leon Goretzka. Honorat.
Dobrze.
That'll be Gladbach's ball.
Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Kurwa mać, no. Nie chcę na pały wypierdalać, bo to będzie po prostu oddaniem piłki, ale i tak mu oddaję.
And the referee blows for a foul.
Bo tak są agresywni i tak blisko stoją zawsze.
Goretzka. Can he open the door to a potential goal?
Co on zrobił? Tam bramkarz w ogóle aż wyszedł z bramki, tak, a on nie strzelał. Dziwne to było.
Weber.
Dobrze, Weber.
Well, no stopping him.
Miało być do Grudy.
Amar Dedic. Excellent assessment of the situation at the back. Now breaking at pace. Potential danger. Let's fly here!
Słabe uderzenie.
Well, the keeper made the save pretty easily in the end.
Jazda.
Tomasz Chory. Dedic. Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
Kurwa mać, słaba połowa, bardzo słaby mecz.
And the manager.
W naszym wykonaniu.
So back underway, and an intriguing second half in prospect. Well, that's an attractive passing move, but it's all about finding an equaliser here. A struggle for Gladbach to keep the ball. Can they create something from here? This could square the game. That's not a bad ball.
Może teraz Gruda? Aj, nie dał rady, ale teraz jeszcze raz, nie da rady.
Not the best clearance.
Nie doszedł.
Dedic. Oh, that's a fine pass. Well, allowing them to come onto them.
I Tymek Puchacz.
Not afraid of that. And whipped into the box.
Aj, szkoda.
Fairly comfortable in bringing that ball down. Was the chance they could get caught out on the break here.
Kurwa mać.
Well, they promised much on the break, but ultimately delivered little.
Kurwa mać, no co ty robisz, Mbi? To jest jakiś dramat, co my gramy w ogóle.
And they played their way into trouble.
No nie, no my stracimy teraz drugą bramkę, nie?
Trying to chip it. Well, I must say, a really nice-looking chip and almost rewarded.
Ale fart. Niesamowite.
Yeah, that was a good effort, but it just doesn't come down in time. A bit unlucky there.
Here's Weber. Can he find the right pass? Well, the supporters think it's on. And giving the ball away.
Great vision to switch the play. Well, using the space really well, you've got to say.
I Raschl sobie leci, co za wariat. Kurwa, mać, już nie mam siły.
It was a menacing attack, but tidied up.
Szukałem tam miejsca, żeby jakoś oddać piłkę, ale nie zdążyłem.
Might be a chance to break. Can they make it count?
Honorat. Szybki, ale nie aż tak szybki.
But they dealt with the threat posed. Well, more live Bundesliga action for you to look forward to here on EA TV. It's Kaiserslautern, and they'll be taking on Freiburg. Plenty of players waiting in the middle.
No nie, za mocno.
And you need your defender to take charge. Well, trailing, but this looks promising.
Kurwa, gówno, nie podanie.
Well read to ease the pressure. Into the final 20 minutes.
Trzeba zmiany zrobić koniecznie. Dobrze, że ten faul się zdarzył w sumie. W sumie to nie, co ja robię, dlaczego tak? Nie, nie, nie. Tak. I tutaj widzę, że kontuzja nie minęła, więc tak jeszcze. Coś takiego może zrobimy. Tutaj oczywiście Gruda. Chociaż nie, może nie, może Gruda tutaj. Go jak w środek. No, bo jeszcze Raschl musi grać przecież. Dobra, chuj, Gruda jest szybki, da sobie radę tak o tutaj. I wtedy Raschl tu. I kontakt tutaj.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Gramy w tym meczu ogólnie dużo gorzej niż to 1-0, to zdecydowanie.
And time for the change now.
Są ciężary straszne.
Ko Itakura.
Ale to nawet nie o to, że oni są tacy dobrzy, ale po prostu ja gram tak chujowo.
Honorat. Goretzka. Well, he knows what he's doing defensively.
Dobrze.
Well, this should be a really absorbing Bundesliga match coming up on EA TV. It's Borussia Mönchengladbach against Union Berlin.
Zajebiście Gruda.
Well, the fixtures are coming thick and fast. It should be a good game, that. Hopefully, I've not just given it the commentator's curse.
Utrzymał się chory, dobrze.
Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously. Well, into an attacking position.
Kurwa mać, ale głupie podanie.
It's not too late for them. 10 minutes to go then. Oscar Dorley. Can he do it? And that's a very good parry.
Znowu fart. Kurwa mać, no.
And taking it away.
Nic nie wychodzi, nic. Piękna interwencja.
Magnificent challenge to win it back. Oh, how about that for a tackle? This could be it. Splendid defending.
Well, the players should be inspired by this. The crowd have really got behind them today.
Kurwa, nie w tempo.
And nicely over the top. Can he take advantage? And they needed to make that moment count.
Kurwa mać!
They're still
Niesamowite, to była piłka na remis, nie? To była nasza szansa, ale to żeśmy fajnie rozpykali, co? Było zajebiste podanie, miałby taką asystę. Byłem pewny, że Gojak, już chciałem mówić, że Gojak nie zawodzi jak zawsze. No dobrze celowałem, co? Chciałem pod słupek, nie? No ale to lewa noga, która ma chyba słabszą i do tego no nie jest jakimś
trailing.
Well, what a chance to draw level.
strzelcem niesamowitym, jeśli chodzi o czyste statystyki w grze.
Not sure they're going to get another one.
Well, do they have it in them to level this?
Co jest?
Well, a swift challenge and a throw-in coming up.
Nasza? A nie mam już Bluma. Jest Gruda, ale po drugiej stronie, to nie ma co kombinować. Co jest? Aha, bo się przełączyłem i Gruda przebiegł bez kitu, ja pierdolę. No dobra. Tylko teraz druga strona jest pusta, ktoś powinien go zastąpić. Gruda chyba i tak nie dorzuci aż tam. No ja wiedziałem, to nie Blum jednak. On ma playstyle, ale to nie jest złoty i to jest fuj różnica.
Well, that's a completely wasted throw-in.
Za bardzo się porwałem.
And there goes the final whistle. And I'll tell you what, they don't seem to be averse to not having their own fans cheering them on.
Odjebałem w ogóle końcówkę, ja takie coś robię, nie?
It's another away victory. And now they get the ball.
Wynik lepszy niż gra na pewno. Oni mieli 10 strzałów aż. Dobra, nie ma co, nie chcę się tu patrzeć za bardzo, bo to jest mecz do zapomnienia. Dobra, kończę odcinek, bo mi pizza stygnie, muszę jeść, także tabele i tak dalej będą w kolejnym. Elo.